Siema, witam w siódmym odcinku Landgrabów. Nancy nie śpi, bo w ostatnim odcinku chyba nie położyłem jej spać, tak mi się wydaje, już nie wiem. Potrojmy na forach. W ogóle jakieś robiłem porządki w modach i mam y, moda na kolorową kołyskę. I akurat mamy pomarańczową. W ogóle dzisiaj Marek ma urodziny. Tak pomyślałem, znaczy no pomyślałem, na pewno robimy mu urodziny. Potem z Nancy idziemy na wieczór talentów, aby... Ona ma dzisiaj wolne, tak? No nie ma dzisiaj wolnego, no ale dobra. Aby porobić podłe interakcje z ludźmi. I tak będzie najlepiej. Tak mi się wydaje. W ogóle wszyscy śpią i jeszcze bardzo długo będą spać. Hmm, w sumie Nancy, co jej zaznaczyłem? Troi na forach, niech i to wleci już na ósmy poziom. To trochę pewnie potrwa, bo ma dziewięć osiem, dziewięć dziewięć, sto. Co będzie w ogóle mogła robić teraz? Nancy może też używać komputera do wysyłania spamerskich próśb o pieniądze, tak żeby wypychać owoce do rury wdechowej rakiety kosmicznej. Ciekawe. Dobra, niech ona też idzie spać i rano się widzimy. Oczywiście Malcolm wstał. Malcolm zaczyna szkołę za godzinę, a przedtem powiadomienie, że Marek ma urodziny, ależ ten czas leci. Dobra, niech idzie do łazienki, pod prysznic i coś jemy. Co mamy dziś w lodówce? To nie lodówka, tylko szafka. Weźmy resztki. Co to jest? Jajka na bekonie? Czy ta kanapka? Kanapka z bekonem. Też dobra. Geoffrey widzę też już wstał. W ogóle dziecko płakało. A, poszło spać śmierdzące, okej. To pomęczmy je. O której zrobimy, tak jak Malcolm ze szkoły wróci, może zrobimy urodziny. No, tak będzie najlepiej. Bo Joffreya będzie? Joffrey będzie, czy nie? Będzie, wszyscy będą. Aha, Joffrey dzisiaj męczymy go charyzmą, spoko. Czy Malcolm odrobił pracę domową? Kto dzwoni? Jak możliwe, że już jest dziewiąta godzina? Chyba coś się stało, bo przecież on wstał o szóstej. I nie mógł jeść śniadania cztery godziny i iść na dół trzy godziny, znaczy... Nie wiem, coś niefajnego się zrobiło. W ogóle ma odrobioną pracę? Dobra, ma odrobioną. To też niech idzie do tej szkoły, dobra, już niech nie idzie. Czyżby nowe bugi w Simsach? Osiągnięty trzeci poziom wychowawczych. Zaspokajanie podstawowych potrzeb, opróżnienie pęcherza, utrzymywanie higieny czy zabawa, udzielać porad innym rodzicom. No to to, to samo co Nancy. Dobra, on idzie, Nancy wstała. Tradycyjnie. W ogóle Joffrey ma chyba najmniejsze relacje z całej rodziny z synem. Ona ma prawie na maksa, Malcolm? No nie, no dobra, Malcolm jeszcze też ma takie małe. No ale wiadomo to tam. Ciągle ten Marek tam tu płacze, nie wiem co, pewnie trzeba go nakarmić.
Oh, Yeshua.
W ogóle... Dobra, Joffrey też się słabo czuje, to niech po Nancy idzie też się prysznicować. A Nancy może... Nie, Nancy ma drugi poziom, to też nam nic ciekawego nie poda. Jedzmy tą kanapkę z bekonem. W sumie na śniadanie kanapka z bekonem. Nancy ma wkrótce urodziny.
Wszyscy widzą, mają wkrótce urodziny. Czekajcie, to będzie jeden odcinek, drugi odcinek, trzeci. Za cztery <laughs> odcinki Nancy będzie miała urodziny. Spoko. Prezentacja klasowa. Malcolm musi przeprowadzić prezentację przed całą klasą. Ma nawet kilka świetnych pomysłów, jak ją ulepszyć, chociaż nauczyciel zapewne nie całkiem tego oczekiwał. Czy Malcolm powinien pójść na całość i sprawić, by jego prezentacja była oszałamiająca, czy zrobi tylko to, o co go proszono? A wiecie co? Pójdźmy na całość. Chociaż nauczyciel jest pod wrażeniem pracy, jaką wykonał Malcolm, pozostali uczniowie narzekają, że przed nim wszyscy wypadli słabo. Są niego źli za ustawienie poprzeczki zbyt wysoko. A gdzie poprawa oceny? Halo, Simsy, czemu nie dałyście poprawy oceny? Czy jeszcze mamy kanapkę z bekonem? Mamy jeszcze kanapkę z bekonem. To niech pan Geoffrey sobie ją zje. I jak zawsze pomęczy telewizor. Ktoś dzwoni. Kto może dzwonić? Atak hakerski. Malcolm próbował dzisiaj włamać do szkolnych komputerów. Nie jesteśmy pewni, jaki miał plan, ale powstrzymaliśmy go, nim zdążył cokolwiek zrobić. To poważna sprawa. Uwaga powinna wystarczyć. Nie wiem. Dobra, niech ma uwagę. Hakerzy się przydają. O, Malcolm będzie odpowiedzialny w przyszłości. Spoko. Wyrzućmy worek na śmieci. Znaczy to wiem, że to jest owoc śmieciowy, ale on się do niczego całkowicie nie przydaje. Tak mi się przynajmniej wydaje, że on jest bezużyteczny. Ale nie pamiętam już. Tak się teraz zastanawiam, co ta Nancy będzie robiła do tej piętnastej. Znowu płacze to biedne dziecko. One ciągle płacze, nie wiem. Karmy piersią, widzę, że ma brudną pieluszkę i tradycyjnie wszystkie <laughs> te możliwe interakcje. Już? Ale szybko się zrobiło. Geoffrey znowu pobiegł przez cały dwór, żeby tylko wyrzucić talerz, ale duży plus, ponieważ <laughs> wyrzucił talerz do zmywarki, a nie zostawił na stole jak wszyscy. A, to po prostu drzewko było zielone. Jeden dostaliśmy. Wow. Nie mogę go przenieść, pewnie tylko z trybu kupowania będę mógł przenieść. Okej. Nancy chce zarobić. Czy ona coś... Nie, ona tak naprawdę będzie miała awans dzisiaj. Tak mi się wydaje. Bo powinno tyle wejść, jak to zaliczymy. No. Nie powinno być tak źle. I zastanawiałem się, czy tak sobie ostatnio pomyślałem, czy jeszcze jedno dziecko robić im. E, wiecie, co zrobimy? Tak sobie teraz też szybciej pomyślałem. Mamy przecież interakcję, że można pieniądze wyłudzać. O. Może ktoś się nabierze. Bella Ćwir może zgłupia i się nabierze. Fajnie by było. Co to mamy? Kup zabawkę. A to zaraz po urodzinach będziemy robić pokój. Tak jak mówiłem, pokój będzie tutaj. Po prostu jeden kom-, jeden komputer przeniesie się znowu do nich do pokoju, żeby raz mógł siedzieć Geoffrey, a raz ona. Widzicie? Głupia z Bella Ćwir wysłała stówkę. Nie mam pytań. Dobra, za, za pół godziny już jest piętnasta. Więc yy, nie, tortu nie trzeba robić. No niestety, znaczy w sumie takie to jest realistyczne, że niemowlaki nie mają tortu. Potem małe dzieci to umieją dmuchać świeczki. I najlepsze co jest w tej grze, że teraz w jakimś update'cie doszło to, że można losować mm, cechy. Że nie trzeba, tak jak ja kiedyś musiałem wchodzić na inną stronę, losować, a teraz po prostu klika się w grze. Losowanie i to działa. Czy Malcolm będzie miał poprawę oceny? Zobaczymy. Nie wiem, zobaczymy. Chyba nie, nie będzie miał.
Malcolm nie kwalifikuje się, potem się kwalifikuje. Już dajcie spokój. Dobra, chodźmy tu wszyscy, bo będą zaraz urodziny. No niestety dziecka nie wyjmę z kołyski. Dobra, niech zrobi to Nancy, może będzie najlepiej. Postarzmy. A Malcolm już... Malcolm jednak nie chce oglądać, stwierdził. Spoko. Marek zmienił grupę wiekową. I co mu się wylosuje? O, żywe srebro. No dobra, będziemy mieć... Ej, fajne blond dziecko. A nie takie żółte jak Malcolm, nie wiem co to jest za kolor. No skoro Marek już jest małym dzieckiem, teraz będziemy się męczyć z jego pokojem. Tak myślałem... Gdzie jest jego pokój? Tutaj. Tak myślałem, czy nagrywać to yy, przemeblowanie, ale przecież ja jak mebluję domy, pokoje same, to ja czasami nawet pół godziny spędzam na umeblowaniu pokoju. Więc to chyba nie będzie miało sensu, żebym ja nagrywał cały, cały proces tego meblowania. Nawet jak ja bym to przyspieszył, to to by trwało lata. Bo ja zanim dobiorę podłogę, może zatrzymam grę. Ja zanim dobiorę podłogę, potem dobiorę ściany, potem dobiorę meble, zabawki, firanki. To trwa i trwa i trwa. No więc widzimy się po remoncie. Wiecie, tak sobie teraz pomyślałem, że ja jednak nie wiem, jak umeblować taki ogromny pokój i postanowiłem może, że pobierzemy sobie z, z galerii, bo w galerii są bardzo fajne pokoje. Bardzo duży mamy pokój. Można rzec, że ogromny. Czy jest pokój dziecięcy? Oczywiście, że mamy opcję pokój dziecięcy. Weźmiemy najpopularniejsze, to będą najładniejsze, nie? No w sumie, czy ja wiem, czy takie najładniejsze te pokoje? O, jest jaki ten jest fajny, tylko szkoda, że ten jest dla dziewczynki. O, naprawdę są duże pokoje. Nieźle. A, więcej nie ma, tylko tyle. Ach, szkoda. No dobra, ja sobie coś wybiorę i bez ścian go wsadzę, tylko... O Jezu, jakie wielkie. Wow. Pokój już jest umeblowany, mogę wam pokazać go. Jest wzięty z galerii, ja dokładnie już nie pamiętam nawet, czy może to znajdę zaraz, który to pokój z galerii. No, będzie chyba ciężko znaleźć. A przydałoby wam się pokazać, bo może komuś się spodoba. To ten? Nie. O, to ten pokój. Też mamy to? Też mamy, tak mamy, tak. Tylko ja pozmieniałem trochę kolory. Dodam do ulubionych, jak ktoś będzie chciał u mnie w galerii, może sobie znaleźć. Jest strasznie duży. Bardzo duży pokój. Wszystko jest tu się, wszystko co jest dla małych dzieci się zmieściło. Zmieściła się budka kukiełek, arena, nawet basen z kulkami się zmieścił. Łóżeczko oczywiście, jakieś tutaj duperele, te firanki fajne, co kiedyś mówiłem, że będzie. Bardzo duży pokój. Różowy śmietnik.
Mm, Augusta się nie dyskutuje. Co tutaj mamy? Wesprzyj organizację charytatywną. Okej, a czy tutaj się zaliczyło? Oczywiście się zaliczyło. Wykonaj interakcję towarzyską ze swoim dzieckiem dziesięć razy. Widzicie, jak się idealnie dopasowało? A nie, nie możemy, przecież Nancy musi iść na ten. Uuu. Dobra, niech Malcolm odrobi lekcję. Nancy niech się zdrzemnie. A ojciec niech się bawi z dzieciakiem małym. Poprawmy humor. Dajmy, nie, nie dawajmy napoju. Bawmy się. Bawmy się to chyba to, co na plecy wsiada i tak udają samolot. A jak wygląda mały? Chyba fajny. O Jezu. Bardzo się przyjaźnią. Szybko poszło. Czy do kogoś podobne pytanie? Ja nie wiem. Ja rzadko kiedy widzę podobo, podob, <laughs> podobność. Dla mnie każde małe dziecko wygląda tak samo. Nawet jeśli jest to małe dziecko w Simsach. Jak Malcolm odrobi pracę domową, to pójdziemy, chyba że będzie bardzo długo odrabiał. No bawią się, to nic takiego. I pyk dziecko na podłogę. Poróbmy zabawne miny. Uczymy podstawowych potrzeb. To chyba z umiejętności wychowawczych można robić, tak mi się wydaje. Czytajmy dziecku łącznie przez... O, to akurat będzie mu codziennie do snu czytał, to się też zaliczy. Dobra, niech ona już idzie, bo już się ten zaczął. Wieczór talentów, a jak ja tam mogę iść? Klub... Kla... Klub. Tylko gdzie jest ten klub? Pewnie w Del Sol Way mi się wydaje, że jest.
Ruvinva.
I tam się udamy. Wiecie, gdzie jesteśmy? W tym klubie, co byliśmy z Malcolmem. I tak naprawdę, gdyby nie to, że musimy Nancy po prostu pomęczyć ludzi, to byśmy tutaj nie jechali, bo ostatnio było, nic nie było do robienia w tym klubie. Napiliśmy się tylko drinka i to wszystko, co było. Tak więc średniawy jest ten klub. Chyba że na wesele albo na jakieś kameralne przyjęcia. Jak zawsze jest milion osób, bo przecież wszystkich interesuje wieczór talentów. Podobno, hmm, wcale tu nie jesteśmy. Pomęczmy może kogoś, kto nie jest gwiazdą, bo gwiazd nie zaczepiajmy, bo potem mogą być problemy. A już się nie lubimy od razu. Złośliwe interakcje. O, nie, podłe to już więcej. Kpijmy ze stroju, że nie umie się ubierać. Ta się bawi deszczem, jakby...
Bimby.
Sztuczka z ręcznym brzęczykiem, to jest podłe? To jest złośliwe, ja po prostu się nie umiem przestawić, żeby klikać ciągle podłe.
Shlanamin.
Drwijmy, powiedzmy, że nie wiem, co mogę w sumie. Podłe, co jeszcze możemy zrobić? Zagrozić, o, dawaj pieniądze. Mam nadzieję, że da pieniądze. Chluśnijmy napojem. Ciekawe, czy to zdziała, bo czasami zamiast napoju to wypada... O, udało się, kostka lodu. Reputacja nam spada, trudno.
Bomberg.
Jeszcze nikt od złej reputacji nie umarł. O, walczmy. Zróbmy... Okej, nie dało się. Zróbmy tutaj bijatykę życia. Pominę to, bo co odcinek te walki są. O, przegrała Nancy, nie fajnie. Nancy ma złą reputację. Jeśli nawiąże przyjaźń, musi się z ryzykiem. Wyjątkowy samym Sim jest z ciemnej gwiazdy. Okej, nie cierpią się nawzajem. Szkoda. Udało nam się ukończyć podłe interakcje. Mamy <laughs> złą reputację. Też szkoda. Nie wiem, czemu znowu się biją, ja już nie kazałem się znowu im bić. Ale jak skończył, to idziemy do domu.
I Nancy będzie szła do pracy. A la- Malcolm czy odrobił lekcję? Oj, jest bardzo dużo do roboty. Patrzcie, jednak tym razem Nancy wygrała. Jak udało się wygrać, to do domu. Zwycięska kolacja i praca. Oczywiście nigdy nikogo w tym domu nie ma, wszyscy się... Oczywiście. Komputer, dziecko niech sobie stoi na środku pokoju, nic nie robi. Uczmy podstawowych potrzeb. Malcolm na pewno nie odrobił tych lekcji, niech odrabia te lekcje. A ona ma tak wszystko wypośrodkowane, aż nie wiem, co jej zrobić. Tak chyba wszystko po kolei też nie będziemy łatać. O, poda obiad, bo pewnie się skończył. No, nie wiem, co jest zepsute, ale niech, niech to sprzątnie. A Malcolmowi trzeba... Mm, nie Malcolmowi, tylko Geoffreyowi trzeba jakąś zbiórkę wesprzeć. Tysiąc, dziesięć, tysiąc, może jesteśmy bogaci. W imię drzew, Simone dla wszystkich, lama. Jutrzejsi astronauci, jak jeden sim, instytut, a niech będzie dla ćwirów. Ta ostatnio wyłudziła stówę, to teraz wpłaćmy. Nie chcę Wolfgang. Idealny weekend, żeby w końcu poćwiczyć. A nie, on tylko ćwiczy co weekend. To na pewno zdobędzie formę. Uczy się nam tu czegoś dziecko, tylko czego się uczy? Chyba wszystkiego naraz. Chcę do łazienki, zaraz pójdziemy. Co my tu mamy? Grać na tablecie, oczywiście, kupić tylko ta... Pluska się w toalecie. No na pewno. A, myślałem, że to do Malcolma dzwoni. Daj mi spokój. Dawno Morgan nie dzwoniła, czyżby dała nam w końcu spokój? Jak widać jest ciepło. Chłodno, ale Malcolm postanowił odrobić lekcję na dworzu. I mam ten mod, żeby... Tak teraz sobie przypomniałem. Żeby nie znikały drzewa, kiedy się patrzy. Jest bardzo... Bardzo spoko jest ten mod. W ostatnim odcinku miałem tutaj zajrzeć i wiem, że nie zajrzałem. Tu możemy kopać, widzę. Tutaj mamy jakieś drzewko, wiśnie zdziczałą. Ziemniaki tu rosną? Marchewki. Okej. Tu też coś rośnie. Wiśnia. To po prostu jest zakątek. Okej. Wiecie, że nie wiedziałem nawet, że tu jest coś takiego? Wow. Wiedziałem, że jest to na pewno... Żaby. W ogóle strasznie dużo jest w tym zakątku. Wiedziałem, że to jest w parku tutaj w tym mieście, ale że to jest unik poza domem? Ciekawe, czy to przenosi w to samo miejsce. Nie wiem, jak kiedyś kto, komuś się uda wbić dziesiąty poziom, to wyślemy go tam. Ale to pewnie nie prędko. Dobra, jak jesteś głodna, to trzeba sobie zjeść kanapkę z bekonem. Na kolację też dobra. Dziecko to mi zaraz wybuchnie, bo już jest czerwone, więc niech ten Geoffrey to się lepiej nim zajmie. Niech uczy go korzystania z toalety, potem niech mu czyta do snu. Najlepiej będzie. Dobra, i szybko leci. Malcolm zaraz w końcu tę lekcję skończy po stu latach. Może skończy. No dobra, Malcolm skończył. Odpowiedzialność oczywiście wzrosła. Praca domowa. Niech uzyska dodatkowe zaliczenie. Jeśli się nie sika, jak się sika, to trudno. Ona niech przestaje jeździć do pracy. No dobra, on niech uczy to dziecko z toalety. Nie wiem, dlaczego dziecko ma nastrójnik porzucony, że nie ma, nie zostawia mi, nie ma rodzica. Przecież kto cię trzyma na ręku? No dobra, idziemy spać. Mam nadzieję, że będzie dało się wejść do łóżka.
No dobra, da się wejść do łóżka. Fajna piżamka. A nie miała być drzemka. Tylko miało być czytanie do snu. Jak to teraz zrobić? Halo? Dobra, mnie... Dobra, Malcolm odrobił. O Jezu, to... Ale to już jest ciągle. Okej, jak będziesz mu czytał przez parawan i za ten, to ja nie pytam. Jak ja lubię tą grę. Czytaj małemu dziecku do snu, a Malcolm, Malcolma trzeba szybko widzę ogarnąć, bo on jest na czerwono. O Jezu, ja do, do dzisiaj tego nie włączyłem, a mówiłem, że to wyłączę. A minęło już tyle odcinków, <laughs> minęło, minęło już tyle odcinków, ja dalej tego nie włączyłem. Zjedzmy coś może na szybko dzisiaj. Kanapka z serem i szynką i obejrzyjmy sobie, jednak surfujmy po kanałach. Czy mu się w końcu to uda, czy też powie, że za daleko jest? Oczywiście, że za daleko, to ja mu tu postawię jakoś, jakąś kanapę, trzeba mu tu będzie postawić. O, i od razu działa. Nawet realistycznie, że tutaj nie mógł czytać dziecko, no bo przez szafę i przez parawan. Okej, dziecko szybko poszło spać. Nie minęła godzina i dziecko już śpi. No więc ojciec będzie musiał korzystać, jeść i ćwiczyć przemowy. W ulubionej łazience na dole. Bo charyzma została tam, tak? Tak. A jak w ogóle u Nancy? Hmm, zostały jeszcze dwie i pół godziny, a tak o, średnio. Zaznaczyłem chyba, żeby ciężko pracowała. Tak. No nie wiem. Najwyżej nie będzie awansu. Malcolmowi bardzo spadło towarzystwo, więc w sumie moglibyśmy wejść na czat randkowy. On był chyba w społecznych, czat Simda, tak? I porozmawiać z, z Sofią. Tak jakoś mi ostatnio wpadło do głowy, że może Sofia nie jest takim głupim wyborem. Dobra, ale niech Geoffrey to szybko je. O, patrzcie, nie posprzątał. Malcolm od razu stał się flirciarski, ale jak rozmawiamy przez czat, to leci właśnie romantyczne i takie zwykłe. A mi jakoś nie chce, żeby leciało romantyczne, tylko wolę sam wbić romantyczne. Niech sobie po prostu rozmawiają, żeby być przyjaciółmi. No nie ma awansu. Nie fajna gra. Nie fajnie. O, oczywiście zostało bardzo mało. A czy ona może... Nie, no nie może z domownikami, bo przecież się domownicy na nią pogniewają. Co chce robić? Przeglądać sieć. No, sama chce, to niech se przegląda. Ojciec niech wbija szybko ten... U, to za sto lat wbije charyzmę. Chyba że umyjemy zęby. To jest o ileś tam procent szybciej. Dobra, Malcolm niech idzie spać w piątą nad ranem. Niby jest sobota, ale... Ale wiecie. Chciałem położyć Geoffrey'a spać, ale on sam się wybrał do łóżka. A, zdrzemnąć się. No dobra, niech już naprawdę idzie spać. Ma dzisiaj wolne, to wiecie tam. Może dłużej nie spać. Dobra, ona w sumie też niech już idzie spać, bo wstanie... Oni będą niewyspani, dziecko będzie coś chciało i kto będzie się zajmował dzieckiem? Malcolm. Mówiłem, że dziecko wstanie i będzie zdenerwowane, a samo przecież nie może. Więc musi teraz przyjść Malcolm i go uczyć korzystania. No, starszy odpowiedzialny brat. O Jezu, nakar głodny jest. Dobra, damy radę. O, jednak nas nie lubi. Ale spoko, i tak pójdzie. Dzieci są posłuszne, nie tak jak w The Sims trzy. W The Sims dwa, przepraszam. Czy można rozmawiać z dzieckiem, jak siedzi na toalecie?
Nie, przecież jest wielce skupiony.
Oh, Foima.
Przynajmniej Malcolmowi rosną wychowawcze? Żeby Malcolmowi rosło wychowawcze, to chyba trzeba adoptować.
Bajano.
Ale czy mi się to opłaca? Dobra tam. Rodzice są od wychowania dziecka, Malcolm co najwyżej pomaga.
Loy Serabim.
Oj, mamy motylki tęczowe. I tu takie...
Doib.
Opisywałem, opisywałem cały pokój.
Hey.
O, szkoda, że nie widać firanek, jak są ściany opuszczone. No ale zawsze jest jakiś minus. Najważniejsze to jest, żeby wbić drugi poziom i potem dziecko samo korzysta. Zostało trzy procent. Dobra, weźmy małego na ręce i chodźmy mu coś dajmy do jedzenia. Tylko co mamy do jedzenia? Tego to chyba nikt nie wie. U, my już nic nie mamy do jedzenia. No dobra, to Malcolm coś zrobi na szybko. Albo po prostu podamy mu coś na tym jego stoliku. Hej, to ja, Wolkan. Chcesz gdzieś wyjść dziś wieczorem? Nie, Wolkan, nie chcę. Zajmuję się bratem.
Oh.
Hmm, dajmy jeść, tylko co mamy do jedzenia? Mus jabłkowy, płatki, groszek, jogurt. Kanapka chyba jest taka najbardziej odpowiedzialna. A tak czy siak Malcolm musi zrobić jedzenie, bo mu też się chce zjeść. Co mamy do wyboru? U, dużo rzeczy. Chips z salsą? Taco z tofu? To jest dla wegetarian tofu jest. Ale mi się język zaplątał. A przynajmniej jak dziecko grzecznie je nie pajacuje. Kiedy rodzice wstaną, no ale się chodzi spać. Jeszcze później od tego to się śpi potem do piętnastej. Od tego gotowania to się blat pobrudził. Dobra, dziecko zjadło bardzo ładnie. Oni wszyscy tak zawsze śpią. A Malcolm... Boże, Malcolm też się już ledwo zatrzyma. Dobra, kto da radę, jak nie. W sumie z drugiej strony przydałoby się już ich budzić, bo zaraz będzie znowu tak jak w ostatnim odcinku, że będzie się odcinek kończył o piątej nad ranem, bo oni śpią cały dzień. Przestańcie spać, jedźcie w ogóle, zajmujcie się dzieckiem, a syn, a nie syn się musi zajmować. Okej, rozumiem, pomagać, a nie od rana. Dobra, Malcolm jeszcze musi dużo zrobić. Ta gra to już coraz gorzej chodzi. Mam takie wrażenie, coraz gorzej chodzą te Simsy. A jeszcze ten dodatek niedługo teraz wychodzi na studiach, to już całkiem w ogóle nie będą chodziły. Okej, Geoffrey go wyjął, ale co z tego, że go wyjął, jak... O, więc już nic tu nie zrobi. Nie wiem, może krążyć, to mu przynajmniej wzrośnie chodzenie. <laughs> Oni tu siedzą w tym brudzie, mają czerwone nastrójniki. Czyżby sprzątnęła całą kuchnię? <laughs> Oczywiście, że nie sprzątnie całej kuchni, tylko sprzątnie swój talerzyk. Boże, jaki Geoffrey jest coraz większy. Naprawdę trzeba chyba nim będzie w końcu na tą bieżnię chodzić do Malcolma. W sumie zaraz mogą poćwiczyć. Gdzie jest dziecko? Dziecko gdzieś przypa... Dziecko jest na dworzu w piżamie, okej. Zabierz dziecko z dworu. Nie pokładźmy do łóżka, tylko podnieśmy. W sumie jest upał, jest słonecznie, to nie jest tak źle. Malcolm już robi złowrogie ćwiczenia. O, w ogóle będziemy miał zaraz czwarty poziom. A nawet zgadłem, że czwarty. Czy my w końcu spłaciliśmy na tą zbiórkę, czy nie?
Mi się chyba wydaje, że nie. Już nie mam pojęcia. O, kolejna mądra w piżamie pobiegła na dwór. Sru dziecko do swojego pokoju. Nie przebieg... Czemu nie mogę położyć dziecka? Dobra, przebiegnijmy tutaj truchem. Tr truchem, truchtem. Festiwal miłości się zaczął i dzwoni Dominik, czy nie chcemy iść. O, oczywiście. Dziwne, nie? No Boże, jak ten się dobrze trzyma. Dobra, niech on naprawdę biega, bo z taką tą nie może być na starość. Kulką wielką. Dobra, już możesz położyć go. Dobra, wyczyśćmy to. A on chciał na tablecie grać, to niech se gra na tablecie. Niech se rozwija, nie wiem co może se rozwijać. Kreatywność to jest chyba? Myślenie, no dobra. Jednak się nie znam. A gdzie ona poszła? Dobrze, no. Fajny outfit do biegania. Zakładamy okulary, czapkę. Dobra, ćwiczmy do granic możliwości. Oby teraz nie było tych zepsutych nastrojników, jak ostatnio. Malcolm może teraz wyksować worek treningowy. Może podnosić ciężar używając maszyny do ćwiczeń. Okej, nie wiem w sumie co to da. Pewnie bardziej jakiś efektywniejszy ten. No dobra. A, biedny kwiatek. Opryskajmy. Sprzedajmy. Dużo zarabiamy złotówkę na owocu śmieciowym. Oj tam, ale każdy orze jak może. Jedni pracują, niektórzy jak widać. Czy... Hm. Wiecie co? Trzeba jeszcze szybko ogarnąć ludzi sprzed domu i kogoś pomęczyć. Tylko ja tu za bardzo nikogo nie widzę, kogo można męczyć, ale o, jest jakaś pani. Czy znamy się? Nie znamy się. To już się zapoznajemy. O, jest flirciarska, zaraz już nie będzie flirciarska. Zaraz będziemy ci grozić. Zaraz... Podłe miało być, tak? Zaraz będziemy cię pchać. Popychać, może pchać to nieodpowiednie słowo. Pokłóćmy się o muzykę, tak naprawdę nawet nie wiem, co ona lubi, ale pokłóćmy się o to. Zastraszmy. Szybko przed pracą trzeba <laughs> wykorzystać okazję, że są ludzie na ulicy. Mieliśmy jej zagrozić, czy to jest grożenie? Nie, to jest kłócenie się. Nie wiem, możemy jeszcze skrzyczeć. Ta, te kłócenie to się chyba w nieskończoność trwa. Możemy badać kształt za pomocą klocków, rzadziej się buntujemy. O, jest jaka fryzura. Czemu rozgniewana? Przegrana w kłótni. No tak, no przecież one się kłóciły z piętnaście minut. O, wygrana w kłótni. Nie, w pobliżu ktoś jest groźny. Jeszcze coś musimy... Skrzycz, to chyba też jest podłe. Przestraszmy, to też jest podłe. Nie, to jest jednak złośliwe.
Tube!
<laughs> No, dobrze wiedzieć.
Ah.
Dobra, wręczmy jakiś złośliwy prezent i do domu jazda.
Very nice, huh?
Czy to się nie zaliczy?
Gra. Wago.
No niestety to według gry jest za delikatna rzecz. Obraźmy ją. Proszę spadać.
Mouse.
Dobra, udało się. Ona akurat poszła w tym samym momencie, w którym się udało. Dobra, oni ćwiczą jeden z drugim. Malcolm jest podnoszenie ciężarów, niech sobie rozmawia z ojcem przy okazji. A co jest z dzieckiem, nie tak? No, dziecko jest śpiące. Głodne. Hm. Dziecko to ma wszystko na minus. A czemu my tu stoimy przed domkiem? Proszę nie stać przed domkiem. Czy jest obiad? Czy jeszcze czy się zrobił zielony? O dobra, jeszcze się udało. A, niech to potem to wyczyści w sumie.
Chima Vimpa, huh?
Dobra, niech on jednak nie biega, tylko niech ogarnie syna. Okej, kamera, spoko. Rozumiem. Nie wpadnij w histerię, tylko ucz korzystania. Ostatnie kilka dni to był prawdziwy obłęd. Właśnie idę do parku, żeby trochę odpocząć. Chcesz się przyłączyć? Nie. Kto chodzi do parku o dwudziestej drugiej w sobotę? No ale... Do pracy? Do pracy. I awansik. A my idziemy męczyć dziecko. Nie my, tylko Geoffrey. Malcolm znowu jest znużony i... O, teraz się naprawiło. Teraz tylko trzy godziny trwa. Uczucie bycia w... O, w końcu uczucie bycia w formie, czyli coś mu tam urosły mięśnie. W końcu udało się drugi poziom osiągnąć korzystania z łazienki. Nie z łazienki, z nocnika. I będziemy mogli sami chodzić, nie będzie trzeba rodziców męczyć. Czy my znamy w ogóle Wolfganga? Może jak był kiedyś, przychodził jeszcze w pierwszych od-, w odcinkach, to go znaliśmy. Jak kliknąłem na telewizor, to przecież zobaczyłem przecież, że ćwiczenia można robić. I też zamiast ciągle podnosić ciężarów... O Jezu, aż dziecko zasnęło na podłodze. Czemu to w ogóle się nie zaliczyło? Zbugowana gra. Ale poczytajmy mu do snu. No, przynajmniej teraz działa, ładnie siadają. Oj, drugi poziom, zaraz mu się wbije.
Polynesian.
Drugi?
Michigan.
Czwarty. A to w ogóle coś rośnie?
Amuyido.
No, pewnie to trzeba z pięćdziesiąt tysięcy razy czytać, żeby to urosło. No bo jak dziecko zasnęło po dziesięciu sekundach, to się nie ma co dziwić. A jak mamy robić dwie godziny, to już całkiem. A Malcolm jak? Dobra, Malcolm się trzyma. A jak Nancy? Będzie awans? Będzie awans. Siódmy poziom. Też ma siódmy? Też ma siódmy, okej. Czyli tam będą iść zaraz łeb w łeb. O, może w tym czasie przecież ćwiczyć. Nie musi iść spać w oczekiwaniu na żonę. Niestety Geoffrey nie wbił tego szóstego poziomu strasznie długo, ale wpadamy z awansem. Bum. Jesteśmy kim? Kierowca przestępców. sto osiemdziesiąt cztery, trzysta na godzinę, wow. dwa tysiące dwadzieścia jeden i sztabki złota. No, w takim razie, czyli... Okej, pracujemy dwa razy w tygodniu. Czyli trzeba będzie coś wymyślić, co będziemy robić Nancy, bo chodzenie do pracy dwa razy w tygodniu to nic ciekawego. Będziemy po prostu męczyć dziecko.
Xanahoy.
To jest najlepsza opcja.
Wimba Mustia Wabet.
Dobra, niech on jeszcze raz idzie skorzystać, niech idzie zjeść i niech idzie spać. Jak uda mu się, chyba że Nancy będzie stała przy lodówce i mu się nie uda.
Oczywiście, że mu się nie uda, niech tu siada. W sumie mają bardzo dziwny tryb życia. Godzina piąta, idą spać. I potem znowu co? Znowu wstanie Malcolm, znowu będzie zajmował się bratem. Cały czas tak samo. Rutyna zaraz się wkradnie. Może na siłownię pójdziemy w niedzielę. E, znaczy dzisiaj. Jakieś święto. Aha, święto Dzień Nowej Umiejętności. No dobra. A ja wam dziękuję za obejrzenie odcinka. Zapraszam na kolejne. W tym tygodniu jeszcze będą raz Simsy. Modów pewnie nie będzie, ale to wytłumaczę. To muszę gdzieś napisać o tym, bo ja po prostu zmieniam zdanie co tydzień, a to jest złe. No ale dobra. Dzięki za obejrzenie. Na razie. Cześć.